Kurs Future Collars jest nastawiony na praktyczne przygotowanie osób do roli Scrum Mastera, bo z jednej strony przygotowujemy od strony teoretycznej i przekazujemy bardzo dużą, gruntowną wiedzę na temat Scruma, ale nie tylko na poziomie ogólnym, tylko szczegółów, jak budować product backlog, jak prowadzić spotkania, w jaki sposób radzić sobie z konfliktami, problemami, jak prowadzić wszelkiego rodzaju ceremonie w Scrumie. Z drugiej strony dążymy do tego, żeby każdy z uczestników rozumiał, na czym polega cykl wytwórczy oprogramowania i dowiedział się o tej części technicznej, nie mając doświadczenia, ale będzie miał wiedzę, z czym coś się tak naprawdę łączy i w jaki sposób to działa. A z trzeciej strony podczas kursu chcemy przekazać bardzo dużo praktycznych aspektów, takich, które dla Scrum Mastera są istotne, ważne w codziennej pracy. W trakcie kursu uczestnicy będą brali udział w projektach i będą tworzyli projekty, aby zdobytą wiedzę wykorzystać w sposób praktyczny i przetrenować sobie zdobyte tajniki danej wiedzy. I dodatkowym atutem tego kursu jest to, że on jest w pełni online i tak naprawdę osoba oprócz tego, że pozna Scruma, przećwiczy bycie w roli Scrum Mastera pod kątem doświadczonych praktyków, Scrum Masterów, mentorów. Dodatkowo przećwiczy sobie umiejętność zdalnego zarządzania projektami, zdalnej pracy z ludźmi i zdalnej współpracy w projektach.